Dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Rezmer. Moi drodzy, tak jak przyobiecywałem, dzisiaj taki krótki filmik nagram
Już zadeklarował, że jeśli ktoś nie
odnośnie czasznicy olbrzymiej, grzyba. Moi drodzy, ja tutaj pozwoliłem sobie pokroić w kostkę, zobaczcie.
w razie bez maski, on do Sejmu kandydować nie będzie.
Cebulkę przygotowałem, jajeczka też tutaj już się z boku na razie trzy położyłem.
Więc czy Platformy, niebywitki
Przepraszam za moje oczy, ale przed chwilą troszeczkę mi się popłakało.
No to a propos wyborów,
Bo cebulę kroiłem. Może tak.
tak,
Co to w ogóle jest ta czasznica olbrzymia?
Właśnie będziemy rozmawiać o tym, czy kadencje radnych, burmistrzów i prezydentów
Składa się głównie z wody oraz białek węglowodanów, błonnika, śladowych ilości witamin i składników mineralnych. Cechą charakterystyczną tego grzyba jest jego właściwości lecznicze, poprawiają leczenie mięsaka i białaczki oraz wskazują działanie przeciwnowotworowe. Także jak na grzyba to całkiem nieźle, bo zawsze byłem uczony, że grzyby nie mają żadnych właściwości zdrowotnych.
Bardzo mocnych podwyżek cen paliw na samochód z silnikiem diesla.
Minerały może tak, ale też bardzo dużo takich właśnie rzeczy w sobie, których nie powinny mieć.
A to dlatego, że
Moi drodzy, jeszcze raz przepraszam za moje oczy, bo nie powinienem nagrywać teraz tymi oczami, ale dobra.
7,69.
Dobra, moi drodzy, ja dzisiaj właśnie tak chciałem tylko tak z grubsza pokazać, jak ja to robię.
W tym tygodniu, jak Boguski z portalu e-Petrol, cena diesla
Ja włączę patelnię, bo ja zrobię tak po prostu, jak się robi inne grzyby leśne. Grzybki podsmażę z cebulką, później tam oczywiście, bo ja jeszcze daję, troszeczkę magii, bo lubię troszeczkę magii, soli, pieprzu. I to wszystko jak się zarumieni, dopiero daję tam kilka jajek w to i taką ala jajecznicę robię.
Benzynowym, bo to paliwo bez zmian kosztuje
Można to nazwać nawet omletem, jak tam kto chce.
6,31. Mamy więc problem z paliwami do samochodów jeszcze większy
Zaczniemy od oleju. Byłem się olej rano kupić, Boże, jak wszystko drogie.
całkowicie bez wstrzymała przesył gazu
Masakra. Muszę troszeczkę dużo dać tego oleju, moi drodzy,
Nord Stream 1, przepraszam, czyli ten biegnący do Niemiec. Nadal w Polsce
bo tych grzybów trochę jest.
część tego gazu, który Rosjanie wysłali do Niemiec,
Tych grzybów trochę jest. Może ja tak ustanę, nie wiem.
ograniczyli do Polski, więc my musimy zacząć czerpać z rezerw. Na rynku jest gorąco, bo macie Państwo na rynku paliwo na rynku kosztuje 4,73, dolar kosztuje 4,70.
Czasznica olbrzymia. Czasznica olbrzymia, tak jak wczoraj nagrywałem kilka takich filmików tam odnośnie tego grzyba, bo to udało mi się pierwszy raz w życiu praktycznie znaleźć tego grzyba. To jest rzadkość, rzadkość. Nie wiem, może w jakichś innych krajach, może w Anglii, tam gdzieś bardziej, bardziej wilgotno czy coś, może tam więcej ich rośnie. W każdym razie są miejsca, gdzie jest ich dużo, a są miejsca, że w ogóle nie spotkasz tego grzyba. Moi drodzy, ja pokażę właśnie, jak to tutaj zagospodarowałem trochę tymi grzybami. Spójrzcie. O.
Tutaj mam na razie takie kawałki tego grzyba w lodówce. Ten grzyb, moi drodzy, to jest połowa tego grzyba, tego mniejszego, którego miałem. 30% zostawiłem tam na polu, bo tam się okazało później, że od korzenia u dołu troszeczkę taki zielonkowaty się robił. Czyli to już była oznaka, że on się starzeje. Także 30% jakieś zostało na polu, czyli 70% zabrałem. I jeszcze mam całą szufladę zamrożoną w woreczkach, w kosteczkę pokroiłem, także będę miał na jakiś dłuższy czas, moi drodzy. Jak pieczarka pachnie. I wygląda jak pieczarka. Przypomina pieczarkę, zapach też przypomina pieczarkę. Na razie go tak przechowuję, bo mam w planie go troszeczkę pojeść. O, tak to wygląda, moi drodzy. Grzyb jak grzyb, ale jestem zadowolony, że go znalazłem. Jestem bardzo zadowolony. Ci, którzy go znajdują może tam troszeczkę częściej, bo już po prostu znają kilka miejsc, sobie może zlokalizowali, to już tak może nie przeżywają tego jak ja, ale ja przeżywam, bo ja powiem szczerze, pierwszy raz odważyłem się tego grzyba zerwać i w ogóle tak w sumie można powiedzieć, że drugi raz, trzeci raz w sumie styczność z nim mam, a jadłem go wczoraj po raz drugi dopiero w ciągu całego swojego życia. No, nie oszukujmy się. Ludzie nie znają tych grzybów, może niektórzy tak sceptycznie do tego podchodzą, co ja w ogóle jem jakieś purchawki. Ale wczoraj oglądałem taki filmik, moi drodzy, i tam się właśnie ktoś tam wypowiadał odnośnie tych purchawek, bo są jeszcze takie małe purchawki, one się nazywają kuliste i różnie. I wszystkie mają podobną taką fakturę, konsystencję taką gąbczastą i tam ktoś nawet usmażył sobie jako kotlety, taka pani stwierdziła, że one jej nie smakują. Nie smakują i nie będzie więcej zbierała. Ale ja jej napisałem, że to trzeba po prostu dłużej, dłużej. I nawet dlatego ja nie robię już nawet tych kotletów. Kiedyś jadłem kotlety. Tam mnie znajomi poczęstowali. Po prostu trzeba dużą kostkę, moi drodzy, zobaczcie. Dużą kostkę i bardzo długo po prostu je smażyć. Na razie nie dodaję żadnych tam soli ani pieprzu. Długo smażyć.
I tyle. Tu widać cebulki, jeszcze tam za jakiś moment, jak one już tak się powiedzmy 60% skurczą, dać cebulki z cebulką, przyprawy i wtedy dopiero jajeczko i to musi po prostu być dobrze przyprawione, może nawet jakieś zioła dodać do tego. W każdym razie tam się wypowiadał ktoś wczoraj, że wszystkie purchawki, które są białe w środku, są jadalne. No, też nie wiedziałem o tym. <laughs> Powiem szczerze, że w lasach tam u nas, tych takich na Kociewiu, to się spotykało takie różne tam małe różne purchawki. Faktycznie były takie purchawki, przeważnie to się je tam wchodziło się po nich, jak one już były stare i takie właśnie ten, że tak powiem, te takie z nich wychodziły te takie już takie sucholce, to takie dziwne tam jakieś pyłki. Ale to podejrzewam, że może to były właśnie takie purchawki, takie jadalne, tylko my po prostu żeśmy się nigdy tym nie interesowali, a jest ich bardzo wiele. I na pewno podejrzewam, że te, co były w lesie purchawki, to były również jadalne. Nie były jakieś takie tam szczególnie trujące czy coś grzyby, tylko po prostu jadalne grzyby, tak, do przetworzenia. Moi drodzy, muszę jeszcze troszeczkę podlać tutaj oleju. Strasznie piją. Zobaczcie. Strasznie piją. Ja jestem na diecie. Bez tych węglowodanów, bez makaronu już praktycznie prawie 2 miesiące. 18 chyba 2 miesiące. Bez pieczywa. Teraz to jedynie, no i bez makaronu, nie? Teraz to jedynie, o, takie pieczywko mam razowe. W tosterze tak sobie dziennie może z 2 grzanki zjem. Czasami 4, innego dnia znowu nic nie zjem. Ale siły mam. Powiem szczerze, taką lepszą kiełbasę, jak zjem na przykład taką lepszą kiełbasę, nawet taką laskę, jakieś tam 2 pomidorki, to mi nic więcej nie trzeba już przez jakieś pół dnia. To takie moje drugie śniadanie, powiedzmy, tak? Obiad to też tak z ciemniaczków, tyle co na lekarstwo zjadam. Makaronu nie jadam. Tam dla mnie najważniejsze, żeby w obiedzie było kawałek mięsa, trochę warzyw. I te porcje zauważyłem, że też są teraz po prostu coraz mniejsze, bo organizm się szuka tylko tego pieczywa, bo on jest uzależniony strasznie. A tak naprawdę to jak jem obiad, to teraz pół porcji zjem tego, co wcześniej jadałem i nie czuję głodu, nie czuję głodu, siłę mam.
Także wszystko na dobrej drodze. Już zjechałem z 94 na 88. Bez męczarni, bez męczarni, moi drodzy. Moi drodzy, teraz daję cebulkę do tego. Także powiem tak, wczoraj tam taka jedna pani właśnie sobie usmażyła takie ala kotleciki, widziałem, ona tak to szybko w miarę zrobiła i takie cienkie, fajne takie zrobiła te kotleciki, takie jak się kanie smaży czy coś. Jadła i powiedziała, że jej nie smakują. Nie smakują, pewnie za mało tych przypraw dała, bo ona tak delikatnie widziałem solą, z pieprzem i ziołami. Za mało po prostu ten grzyb miał w sobie. On w ogóle jest taki troszeczkę taki bez smaku. Ni to pieczarka, ni to kania. Ja napisałem, że po prostu ten grzyb potrzebuje więcej pracy nad nim po prostu. Trzeba go dłużej posmażyć. Trochę serca włożyć w to. O, moi drodzy, zobaczcie. To się pobawić z tym. I ten grzyby, bo on się dobrze skurczył, zarumienił. I dodać przypraw. Dopiero jajko na sam koniec i będzie smaczne. Jeszcze będą filmiki o grzybach, bo grzyby się pokazują teraz właśnie w tych kaszubskich lasach. Ja powiem szczerze, że teraz jak znalazłem te dwa grzyby takie właśnie, widzieliście tam takie duże kule. Nie wiem nawet, ile to łącznie by mogło ważyć, z 3 kilo, może więcej. Troszeczkę już mi się odechciało jeździć na grzyby. Tym bardziej, że wiem, że za bardzo ich nie ma. Za bardzo ich nie ma, aczkolwiek filmiki oglądam, nawet znajomi pokazują mi zdjęcia, że nazbierali grzybów ostatnio, ale widzę, co się dzieje na dworzu. Widzę, co się dzieje na dworzu i nie będę po prostu na siłę nic robił. Moi drodzy, ja teraz daję troszeczkę magii. Niestety to musi się napić. Musi dostać smaku, bo inaczej daję też pieprzyk soli troszkę. Pieprzu nie będę dawał z młynka, bo ten młynek taki słabo działa.
Grzyby lubią pieprz. Ach, nie żałowałem. <laughs> Polecam, polecam na pewno te grzyby. Dlatego pokazuję, że jak to długo robię po prostu, żeby ktoś po prostu się nie zraził, bo jak znajdzie, to powiem tak, one są naprawdę dobre, ale one muszą być, zobaczcie, moi drodzy. To jest cały czas taka gąbka, gąbka taka. Ale można je po prostu dłużej poświęcić im czasu i na pewno wykorzystać przede wszystkim, tym bardziej, że niby tam dużo tych minerałów jest, ja tam sceptycznie do tego podchodzę, jeżeli cokolwiek, co ma wartości odżywcze, jakieś tam minerały w sobie i to tutaj na <laughs> takiej gorącej patelni, przecież to zabijasz, tak, zabijasz, moim zdaniem to zabijasz te składniki, te minerały, także chyba że ktoś tam by może, nie wiem, gotował, ale jak gotujesz, to też zabijasz, wypłukujesz wszystko. To chodzi tylko, żeby po prostu korzystać z tego runa leśnego, bo wiadomo, że czegoś takiego nikt człowiek sobie nie kupi, a nawet jeżeli by było, to szkoda pieniążków. Jest znalezione taki czy inny grzyb, trzeba korzystać. To jest taki dodatek moim zdaniem do diety. Nie je się tego na co dzień. 2-3 razy do roku się zdarza, że człowiek grzyby leśne je. Trochę przynudzam teraz, nie? Bo ten filmik już widzę 14 minut leci, powinienem spauzować w międzyczasie. No dobra, jeszcze raz pokażę lodówkę. <laughs> Moi drodzy. O. Jeszcze raz pokażę. Tak wygląda, moi drodzy. Czasznica olbrzymia, inaczej się nazywa purchawnica olbrzymia, albo tam taka jeszcze ta nazwa po łacinie, to ja tam wpisałem pod filmikiem gdzieś. Polecam. Wszystkie grzyby polecam. Trzeba korzystać. Trzeba korzystać, moi drodzy, moi drodzy. Ja na chwilkę spauzuję i za moment włączę, tak? O, już jestem. Moi drodzy, ja chciałem pokazać. Jeszcze raz. Teraz dopiero można dawać jajeczko. Jest fajnie zarumienione wszystko, moi drodzy. Ja tak właśnie jeszcze rozbijałem tą gąbkę, bo to jest, mówię, ten grzyb to normalnie jest gąbka. Zobaczcie. To jest taka gąbka. To przypomina troszeczkę te takie, co dzieci mają te takie cukierki. Takie gąbki słodkie. Dobrze.
Teraz jeszcze damy jajka. Jajka mam z wolnego wybiegu, przed chwilą byłem kupić. Tu się pierwszy raz widziałem, przykleiło. Tak. Jeszcze z dwie sztuki dam. 5 jajek wystarczy. Skorupki to wezmę tego, mam takie tutaj resztki tych grzybów i pomidorów. Skraiwałem dzisiaj cebulkę w takiej dużej misce sobie tam. Sobie tam odłożyłem. Bo tam jeszcze te zarodniki mam tych grzybów, może tam tutaj w tym ogródku w tych pokrzywach w przyszłym roku wyrośnie. Kto wie, jak te resztki tak powyrzucam wszystkie. Ciężko powiedzieć. Moi drodzy, a ja teraz tylko to wymieszam. I wszystko na ten temat. O, jak ładnie, moi drodzy. Moi drodzy. Pychotka. Zobaczcie. Słabo widać. O. Czasznica olbrzymia, moi drodzy. Z jajeczkiem. Przepis prosty. W ogóle jej nie gotuję. W ogóle nie gotuję, moi drodzy. Mi się wydaje, że ta temperatura na tym oleju w zupełności wystarczy. Zabiłbym ten smak, jakbym jeszcze gotował. Ona sama jest taka w sobie gąbka, ona mogłaby mi się rozlecieć. Ja po prostu tylko biorę, obkraiwam ją w kosteczkę, bo to takie duże te kostki, bo to taka ona taka nadmuchana. Olej, smażymy później cebulkę do zarumienia, aż się zarumieni. Dajemy pieprz, sól, ewentualnie Maggi. I na sam koniec jajeczko. Życzę smacznego. Do następnego. Cześć.